Zimowa aura, feria świateł, smaczne wigilijne potrawy i muzyka. Tegoroczny bożonarodzeniowy jarmark zgromadził na Placu Jagiellońskim tłumy radomian.
Wasza obecność pokazuje, że my radomianie chcemy być w tym czasie razem. Chcemy się dzielić dobrym słowem, chcemy się dzielić dobrymi uczuciami. To tylko pokazuje, że pomimo tych trudnych czasów, które do nas nadeszły, wojna, kryzys, jednak potrzebujemy być wspólnie i razem się cieszyć ze świąt Bożego Narodzenia. Szanowni Państwo, przyjmijcie z tej okazji najlepsze życzenia świąteczne. Chciałbym, aby Wasze domy w czasie świąt wypełniły się miłością, wzajemnym zrozumieniem i przede wszystkim tym, co dzisiaj potrzebujemy najbardziej, czyli optymizmem i dobrą nadzieją.
Mieszkańcy miasta po kilku latach przerwy mogli w końcu spotkać się i złożyć sobie wzajemnie życzenia podczas gwiazdki na deptaku. Nie mogło zabraknąć tradycyjnych wigilijnych potraw, opłatka i kolęd.
Niech ta tęsknota tej adwentowej pieśni o przyjdź Boże i bądź z nami, niech się wypełni, niech się wyrazi również i w tym, co będzie po ludzku piękne, dobre, będzie niosło pokój i jedność. Niech Bóg wam błogosławi, bo wtedy, kiedy On dotyka człowieka, pojawiają się piękne owoce. Niech Bóg obdarza swoją łaską, niech te święta przyniosą umocnienie tego, co od Boga i tego, co jest piękne i ważne i potrzebne między ludźmi.
Były też pokazy w wykonaniu Radomskiej Młodzieżowej Orkiestry Dętej Grandioso oraz grupy Lokomotora, a dla najmłodszych atrakcją była przepiękna wenecka karuzela.
Hasłem tegorocznej sztafety Betlejemskiego Światła Pokoju jest Światło dla Ciebie. I z tego miejsca chciałabym Państwu złożyć życzenia, aby te święta Bożego Narodzenia były jak najlepsze, abyśmy mogli je spędzić w gronie najbliższych, wśród bliskich. Życzę nam też tego, żeby to betlejemskie światło pokoju przyniosło pokój za naszą wschodnią granicą.
W trakcie jarmarku odbył się także konkurs na najpiękniej udekorowaną choinkę. Świętowanie zakończył piękny koncert zespołu Skaldowie.